Dzisiejsze rozgrywki, jak to bywa w meczach finałowych już Ligi Szkół Allegro, były niezwykle trudne. Wszystko ważyło się do ostatnich losów, także mecz półfinałowy z Luboniem był bardzo nerwowy, ale udało nam się przejść do finału. Będziemy chcieli pierwsi strzelić bramkę, a co dalej, to się zobaczy.
Działo się szczęście, bo mieliśmy i nieraz pecha. Był bardzo trudny i emocje do końca były. Trzeba walczyć, agresywnym trzeba być. I wygrać turniej. P K
Właśnie kończymy ligę, w której odbyło się aż osiemdziesiąt jeden spotkań i to osiemdziesiąte pierwsze będzie meczem decydującym o zwycięstwie. Masa młodych zawodników zmierzyła się na boisku, masa młodych zawodników włożyła serce w walkę. Wszyscy razem dbaliśmy o to, żeby, żeby ta walka okraszona była wieloma innymi atrakcjami. Mieliśmy strefę Xbox, mieliśmy malowanie buziek, mieliśmy warsztaty plastyczne, no i przede wszystkim dmuchańce, które cieszyły się wielką popularnością. Każdego dnia wkładaliśmy wiele wysiłku w to, żeby młodzi gracze mogli pokazywać pełnię swoich umiejętności. No i czekamy z niecierpliwością na finał, który wyłoni zespół zdecydowanie najlepszy.
Emocje dzisiaj sięgały zenitu. Tak naprawdę właśnie do tego finału chcieliśmy doprowadzić, czekaliśmy na niego niecierpliwie. Dziękujemy za wsparcie wszystkim, którzy dołożyli cegiełkę do organizacji, a szczególnie dziękujemy grupie Allegro, bo bez niej to po prostu by się nie odbyło. Powiedzmy to sobie szczerze, nie bylibyśmy w stanie zorganizować tego typu eventu bez grupy Allegro. Dzisiaj tak naprawdę wszystko, o co nam chodziło, to uśmiechy dzieci. I te uśmiechy się pojawiały, ta radość była najważniejszą rzeczą, absolutnie. I jakby tą radość chcielibyśmy widzieć częściej, chcielibyśmy ją widzieć w następnej edycji Ligi Szkół Allegro. Czy do niej dojdzie jeszcze dzisiaj, nie, nie, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, natomiast bardzo byśmy tego chcieli, żeby stała się to, stało się to rzeczą cykliczną i no być może nawet zorganizowaną na dużo większą skalę, bo dzisiaj mamy siedemnaście szkół, zaraz może być trzydzieści, pięćdziesiąt, sto lub nawet może w tym uczestniczyć cała Polska. Wygrała moim zdaniem zaskakująco, bo wygrała szkoła podstawowa numer dwadzieścia jeden. Faworyci byli troszeczkę inni, zarówno po rozgrywkach eliminacyjnych, jak i półfinałach. Tych szkół można było wskazać kilka. Wygrali oczywiście tablet marki Manta. Każdy zawodnik wygrał tablet marki Manta. Rozdaliśmy dzisiaj również dwa laptopy.
Dla najlepszego strzelca turnieju, dla najlepszego zawodnika turnieju. Najlepszy bramkarz turnieju pojedzie na profesjonalny bramkarski kamp, żeby doszkalać się w, w sztuce, w niezwykle trudnej sztuce piłkarsko-bramkarskiej. Ale to nie wszystko, bo drużyna z drugiego miejsca cała otrzymała słuchawki, profesjonalne słuchawki marki Sony, a trzecie miejsce każdy zawodnik otrzymał M P trzy Philipsa.
No wrażenia super, jesteśmy zaskoczeni, że wygraliśmy Ligę Allegro. No, no jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni.
Panowie, opowiedzcie, co wygraliście?
No, tablety, dyplomy, medale, no i worki, no i jeszcze puchar.
To jest bardzo to cenne, bo wiadomo, szkoły są biedne i te pięć tysięcy na sprzęt sportowy bardzo się przyda.